piątego stycznia brodniczanie pożegnali zmarłego w osiemdziesiątym siódmym roku życia, zasłużonego dla Kościoła, miasta oraz wojska księdza prałata pułkownika Bolesława Lichnerowicza, wieloletniego proboszcza parafii farnej w Brodnicy oraz kapelana Brodnickiego czwartego Pułku Chemicznego.
Miałem wrażenie, że gdyby w jego młodości czasy były inne, poza swego zawodowym żołnierzem, ale głos Boga był silniejszy niż takie młodzieńcze fascynacje.
Uroczystości pogrzebowe, transmitowane w internecie, odbyły się pod przewodnictwem biskupa polowego Wojska Polskiego generała Józefa Guzdka oraz biskupa toruńskiego Wiesława Śmigla.
Z czasem okazało się, że był bardzo potrzebny wojsku jako duchowny, jako roztropny przewodnik duchowy w czasie trudnej transformacji. Potrafił pokonywać nieufność i pomimo skomplikowanych uwarunkowań przybliżyć wojsko do samego Boga. Dobrze o tym wiemy, że zawsze dbał o uroczystości patriotyczne, gdyż wiedział, jakim nieszczęściem jest wojna, brak wolności i zawierucha.
Prochem jesteś i w proch się obrócisz, ale Pan cię wskrzesi w dniu ostatecznym. Żyj w pokoju.
Ksiądz prałat pułkownik Bolesław Lichnerowicz pochowany został na cmentarzu parafialnym w Brodnicy. W pamięci wielu osób zapisał się jako inicjator i organizator wydarzeń kościelnych, miejskich, patriotycznych i kulturalnych, między innymi Tygodnia Kultury Chrześcijańskiej, obchodów Bitwy Polsko-Bolszewickiej pod Brodnicą czy powołania Brodnickiego Centrum Caritas.